Teraz sobie zrobimy test zaworu nadmiernego wypływu gazu z reduktora. Pierwsza sprawa to sprawdzimy, czy w kuchence, jak uszkodzimy, czy rurkę, przy przykręcaniu śruby, że były przypadki, ktoś uszkodził, czy zawór aluminiowy ktoś pod wpływem siły, czy tam coś przyblokowało się, zerwało, albo rurka po prostu uszkodzona. Tu mamy sobie tą dziurkę zrobioną i ja tutaj sobie teraz biorę, odkręcam kurek, od małego palnika jest ten, odkręcam sobie i jest przyblokowany. Słychać, iskrowniki idą, przyblokowany. Jakby był to zwykły reduktor, to ta iskra by dała tutaj, odpaliłaby ten gaz i troszeczkę by nam buchło tym gazem. Także tutaj odblokuję jeszcze raz. Odblokowałem zawór. Tu już zapalę inny palnik. Działa. Gaz jest w instalacji. Tu jest nadmierny wyciek gazu, bo nie ma dyszy. I jest zablokowany. Rewelacja. Po prostu polecam te reduktory.